Cześć, siemanko, witam w kolejnej recenzji na kanale, recenzja bezspoilerowa. Tym razem zabieram się za temat bajkowy. Za bajkę pod tytułem Dziwny Świat. Będzie to recenzja bezspoilerowa połączona z taką recenzją doznań i wrażeń z kina cztery D X, czyli cztery D X. No myślę, że warto też na ten temat troszeczkę pogadać. Zaznaczę na początku, że ja w ogóle, no można tak powiedzieć, jestem fanem Disneya, jeśli chodzi o bajki. Nie jestem jakimś wielkim fanem Disneya, jeśli chodzi o Marvele, Gwiezdne Wojny i tak dalej. Niektóre oglądam, niektóre nie oglądałem. Nie wiem, czy sobie przypomnę, czy, czy sobie obejrzę na, na zasadzie, że kiedyś może te wszystkie filmy z M C U zobaczę. I tak samo mam z D C. Po prostu od czasu do czasu sobie to patrzę i, i tyle. Nie jestem tego wielkim fanem. Natomiast fanem bajek Disneya jestem od dawna i myślę, że długo zostanę. Mam już ponad trzydzieści trzy lata, <laughs> a dalej jestem w temacie bajek, myślę, że dobrze zorientowany. I tak notabene moją ulubioną bajką jest bajka Coco. Ale to zostawiamy. Do brzegu brniemy. Film Dziwny Świat. E, od razu jak widziałem zwiastun tego filmu i zobaczyłem, że jest grany w sieci kin właśnie Werwa cztery D X, cztery D X, to mówię, to idealny moment, żeby wziąć swojego pięcioletniego synka na film, na bajkę. On jeszcze nie był nigdy w takim kinie. I sam też byłem ciekaw, jak w bajce te efekty będą pokazane. No ale to powiem na końcu. Sam zwiastun, tak jak powiedziałem, raczej mnie nie porwał. Byłem, nie, nie czytałem żadnych spoilerów, żadnych opinii, po prostu chciałem iść w ciemno na tą bajkę. Bajka to bajka, tak? Wiadomo, że z dubbingiem ją obejrzeliśmy razem. Taka godzina czterdzieści, bym tak powiedział, jeśli chodzi o czas trwania. I delikatnie powiem tak, Disney jak dla mnie przekombinował, bo generalnie miał dobry pomysł, ale troszeczkę za bardzo taki, bym powiedział, za szeroko to wszystko do tego podszedł. Nie chcę spoilerować i nie chcę mówić, że ta bajka jest jakaś fatalna i najgorsza z bajek Disneya, jakie widziałem, bo nie jest. Jest tam trochę humoru, jest oczywiście morał, mamy historię ojca, syna, mamy, mamy piękne ujęcia, mamy w ogóle piękną animację. Tutaj tu, tu bym się naprawdę nie czepiał. Czepiałbym się po prostu fabuły. W wielu filmach Disneya mamy taki fajny morał na zasadzie, że coś się dzieje złego między ojcem i synem, między rodzinami. A tutaj też mamy takie momenty, natomiast tych momentów uważam jak na półtora godzinny, godzinę czterdzieści filmu, to dwadzieścia minut jest kłótni między ojcem a synem, jakby tak zebrać wszystkie elementy kłótni między nimi. Ja wiem, że to musi dążyć do szczęśliwego finału, natomiast jako odbiorca dorosły to rozumiem, ale jako odbiorca dziecięcy, patrząc po reakcjach mojego syna, to było kompletnie bez sensu. Takie jest moje zdanie. Zmierzało to do szczęśliwego finału, ale, ale za dużo było takiego, takiego krzyku między sobą, tak? Tak ja, ja to, ja to bym odbierał.
Yy, powiem taki delikatny zalążek fabularny, żebyście wiedzieli, na co w ogóle się wybieracie. No mamy historię, tak jak wspomniałem, ojca i syna, który po prostu, ojciec jest takim odkrywcą, walecznym wojownikiem, który odkrywa różne dziwne krainy, dlatego że ich, jego rodzima kraina umiera i potrzebują e, wszystkiego tak naprawdę. No i syn, który nie chce być tak jak ojciec, odkrywa w drodze tam przez góry jakąś dziwną roślinę, która jest super e, ładnie zielona i wytwarza jakieś pole, znaczy pole, jest rośliną elektryczną, gdzie jak się zerwie albo ją dotknie, do, zerwie jej owoc, taki okrągły, kuleczki, to po prostu poraża prądem. No i on wpada na pomysł, żebyśmy się osiedlili właśnie tu niedaleko, w sensie, że wrócimy do swojej krainy, pozbieramy te owoce, no i skoro one wytwarzają elektryczność, no to z tych owoców, z tej rośliny po prostu będzie prąd i będzie nam się lepiej żyło. No i akcja potem się przenosi dziesięć lat później. Aha, i ojciec stwierdza, że dobra synu, idź sobie do mamy, ja idę dalej odkrywać świat, bo, bo taki mam charakter, jestem wojownikiem i w ogóle wszyscy mnie znają z tego charakteru, więc muszę iść dalej. Idę w góry, tam szukać nowej krainy, a ty sobie zostań z mamą. No i ten syn zostaje rolnikiem, no i potem on ma swojego z kolei syna, który też jest, yy, znaczy, który jest uczony jako yy, w przyszłości następca naszego głównego bohatera, ale on nie chce być rolnikiem. To jest troszeczkę tu pomieszane. Natomiast yy, <laughs> zmierzam do tego, że to jest chyba jedna z najbardziej odważnych bajek Disneya, jakie oglądałem pod kątem y, tych, bym powiedział, y, aktualnych rzeczy na świecie, które się dzieją. Ponieważ, kurczę, no nie chcę za bardzo spoilerować, ale na pewno jak, jak już widzieliście bajkę, to zwróciliście uwagę na relacje. O, to, to, to nie będzie jakiś duży spoiler. Jest, w sensie chodzi mi o uczucia w tym filmie też. Mamy y, elementy już na początku filmu, gdzie generalnie mamy kilka pocałunków między kobietą a mężczyzną i one są tak aż za bardzo, że tak powiem, pokazane, nie? Zmierzają do czegoś innego. Ja potem pod koniec to się wszystko łączy w całość. Ale w innych bajkach tego nie było, nie? Na zasadzie były uczucia, ale te uczucia były tak na zasadzie gdzieś skrywane, jakieś lekkie jakieś przytulenia, a tu mamy takie pocałunki, no już coś, coś, coś jest innego. I tutaj mamy też elementy czegoś takiego, yy, czego się nie spodziewałem. Nie mówię, że jestem jakiś, nie wiem, przeciwny tym yy, sprawom, natomiast chodzi mi o to, że na pewno widzieliście, nie widzieliśmy po prostu w poprzednich edycjach, w poprzednich filmach, w poprzednich, no filmach tak, ale w poprzednich bajkach takich rzeczy. No mówię, no jak już powiem, oczywiście to już będzie, będzie spoiler, więc jak ktoś będzie oglądał tę bajkę, to na pewno zwróci na to uwagę. Chodzi mi o uczuciowość po prostu.
To hasło niech będzie słowem klucz. Eee, natomiast tak, eee, bajkę, teraz oceniam samą bajkę całościowo. Całościowo i animacyjnie, i muzycznie, i, i fabularnie oceniam ją jako sześć na dziesięć. Myślałem nad piątką, natomiast w sumie za te efekty specjalne, które są bardzo dobrze, tu efekty te graficzne, yy, okej. Po prostu za bardzo uważam, że się za, za, zabrnęli w jakąś taką dziurę głęboką i rozwiązali to w miarę okej, ale, ale takie troszeczkę bez, bez szału, bym tak powiedział. No nie widzę, nie widzę, że tak powiem, pomysłu na kontynuację. To takie jednostrzałowe, bym tak powiedział. Tą bajkę bym tak ją nazwał. Natomiast teraz bym chciał przejść do krótkiej takiej recenzji efektów cztery D X, bo to też mnie interesowało. I powiem Wam, że one są, jak dla mnie, ewidentnie stonowane. Ja byłem już kilka razy w, w kinie cztery D X na różnych innych produkcjach, ale na pewno nie na bajkach. Więc w produkcjach bardziej takich marvelowskich, na przykład w Spider-Manie, tam po prostu trzęsło się w prawo i w lewo, dużo rzeczy się działo. Natomiast tutaj mam wrażenie, że to jest bardziej stonowane pod dzieci. To, co mnie pozytywnie zaskoczyło, to zapach. W tym filmie, w tej bajce jest bardzo dużo elementów, gdzie pojawia się zapach. Jak pojawia się motyw farmy właśnie z tymi zielonymi roślinami, to po prostu dociera do nas taki fajny zapach. Jak dla mnie to taki trochę cytrynowy, taki, taki słodkawy. Trochę wiatru, ale ten wiatr nie jest taki bardzo mocny, bym powiedział, nie przewieje waszych dzieci w kinie na pewno. Fotele oczywiście, które się ruszają, też co jakiś czas spojrzę, spoj-, sp-, <laughs> patrzyłem na, na synka, który, czy jak on zareaguje, ale on się cieszył, tam nie, nie było jakiegoś dramatu wielkiego, że się bał, na pewno nie. Dla niego to było uatrakcyjnienie i czekał na deszcz tak naprawdę, nie? No bo efekty w cztery D X też jest parę takich elementów, gdzie ten deszcz kapie. Parę, no nie jest ich dużo, ale, ale są, ale to, co bym mógł powiedzieć, jeśli chodzi o moje doznania z tej, yy, z tego seansu, to na pewno na pierwszym miejscu bym powiedział, że jest to zapach. Na pewno zapach yy, i poruszanie się fotelami. Troszeczkę wiatru i delikatnie deszczu. Pomiędzy nogami w ogóle mamy w tym kinie taką jakby żyłkę, taką, która w międzyczasie się porusza i uderza cię delikatnie w nogawki. I to też była dla mnie taka nowość. Wcześniej jakoś nie, nie czułem, żeby w innych produkcjach było to aż tak bardzo używane. A, jeszcze bym zapomniał o świetle i oczywiście o dyszach, które mają imitować dym. Ale tak jak powiedziałem, wszystko jest raczej tak skrojone pod dzieci, żeby to dla nich była atrakcja i takie bardziej wgłębienie się w ten film, utożsamienie się z bohaterami. Dorośli też to jakoś tam generalnie pozytywnie odbiorą. Więc samą bajkę bym ocenił jako sześć na dziesięć, natomiast efekty e, stonowane i też dobrze dobrane pod film. Wszystko pasuje. Tyle z mojej strony. Dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Pa, pa!